Siemaneczko, z tej strony Tomek. Dzisiaj znowu na flecie, tylko że trochę długo nie było, dopiero śnieg spadł. Tylko że to jest dopiero nagrywane i nie tak, że pierwszy śnieg, tylko tak, że spadł w ogóle, bo było ciepło na flecie prostym Yamaha. Yamaha Opa. O, widzicie, dobra. Przypominam, na tablecie nagrywam i te wymachy, co ja sam widzę. O, to tak. Próbujcie nadążać za tymi. Dzisiaj Lula Ziezuni na flecie prostym. Zaczynamy. Tylko że ja wam od razu mówię, ja raczej jestem w Polsce, tylko że ja nie jestem w Chełmie, Boże. Tylko że no jestem w innym domu. Widzicie, ściany są, sufit biały, tam mam jeszcze obrazek z Chrystusem i ajała. Proszę do subskrybowania, a jak nie, to mieczem świetlnym obędnę wam łby. <laughs> Dobra, zapraszam do subskrybowania i do lajkowania i zapraszam do oglądania i ja myślę, że wam pomogłem zrobić lepsze oceny z muzyki i oglądajcie kolejny odcinek z utworów na flet, albo jeszcze może Minecrafta będzie, albo tam z jakiejś... Zaraz wam coś pokażę. Jeszcze przed tym jutro, albo pojutrze, zaraz to Opa, takie łódeczki pokażę, jak robić. Jakby coś tu widać, że jest błękitny, to jest ciemny i niebieski. O. Dobra. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, jak za dużo mówię, to sorry, jeszcze raz wam mogę zagrać powoli. Tak.
I mówię, zapraszam do lajkowania, subskrybowania. I narazka. Żółwik może lepiej pomył.